Drodzy Państwo, miło mi Państwa powitać z obiektu o takim znaczeniu dla Polaków, ze stadionu Wembley. Zapraszamy do wspólnego oglądania meczu. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Piłka nożna to sztuka, a w dzisiejszym meczu obejrzymy dwudziestu dwóch artystów, którzy, jak mamy nadzieję, przygotowali nas na niezapomniane widowisko. Anglia zmierzy się z Niemcami.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Piłka zagrana do Sterlinga. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Thomas Müller. Teraz naprawdę świetna piłka. Dobra piłka, pędził do niej atakujący bramkarz, jednak był pierwszy przy piłce. A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. W defensywie Harry Maguire wystąpi razem z Johnem Stonesem. Dalej Phil Foden oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. To, jak ułoży się to spotkanie, w ogromnej mierze zależy od dzisiejszej dyspozycji strzeleckiej Harry'ego Kane'a.
Potrafi panować nad piłką, jakby miał ją przyklejoną do nogi. Świetnie umie zawinąć obrońcą, który próbuje mu ją odebrać. Bardzo trudno go przez to zatrzymać, co czyni go niezwykle groźnym.
Uwaga, okazja do strzału! Przed nami jedenastka reprezentacji Niemiec. Manuel Neuer w bramce. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi na środku obok Niklasa Süle. Dalej Joshua Kimmich oraz Ilkay Gündogan zagrają na środku linii pomocy. Timo Werner będzie odpowiedzialnym za zdobywanie bramek. Anglicy ruszyli po skrzydle, wyjątkowo niepilnowanym przez rywali. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Kłopot z rozegraniem. Piłka znowu w ich posiadaniu.
Ben Chilwell. Rice. Phillips. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Podaje do Fodena. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Bez problemów teraz Manuel Neuer. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Doskonała piłka za obronę. A teraz z piłką Müller. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Angielscy kibice przez wiele lat byli sceptyczni wobec swojej reprezentacji. Mieli dość ciągłych rozczarowań na arenie międzynarodowej. Ale widać było, że Mistrzostwa Świata w dwa tysiące osiemnastym roku na nowo rozbudziły entuzjazm.
Do tamtego turnieju po raz pierwszy od wielu lat podchodzili bez wielkich oczekiwań i zdołali dojść do półfinału, co uznano za spory sukces.
Mason Mount. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Stuprocentowa okazja! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje! Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Prowadzą zatem jeden do zera. Niemcy mimo faulu utrzymują się przy piłce. Sędzia pozwala grać. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co z nią teraz zrobi? No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. A teraz świetny odbiór. Może być groźnie. Aj, no teraz pech. Tak niewiele zabrakło, żeby to wpadło.
Słupek, Tomku, dziesięć centymetrów różnicy i mielibyśmy gola.
Traci piłkę po tym doskoku. Co za popis umiejętności teraz. Müller! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Phillips. Phil Foden. Kane. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. No i przecina ten centrę. Wybija. Łatwa strata, szkoda. Na co stać Niemców w tej akcji? Mają okazję wyprowadzić. Słupek. Chociaż nawet gdyby wpadło, to i tak nie ma znaczenia. Znaczenie ma natomiast odgwizdany offside. Harry Kane. Prostopadłe zagranie piłki. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Przy piłce Mount. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. W tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. I to tyle, jeśli chodzi o... Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Piłka przejęta przez Kimmicha. Próba strzału. I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle. Rice.
Adresatem podania teraz Sterling. Thomas Müller. Piłka odebrana Wernerowi. Niemcy teraz groźnie, coraz bliżej bramki rywala. Podanie otrzymuje teraz Werner. I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Mount ma piłkę. Teraz pora strzelać. I gol! Gol dla Anglii! Ta bramka oznacza dla nich bezpieczną dwubramkową przewagę.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
A więc mamy trzy do jednego. Nieczyste wejście. Myślę, że kwalifikowało się na kartkę. Zobaczymy, co na to pani sędzia. I Anglia traci posiadanie piłki. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Nic z tego! Świetny refleks! Piłka pod nogami Kyle'a Walkera. W dobrej sytuacji Kane. Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Joshua Kimmich przy piłce. Mount ma piłkę. Stracili teraz piłkę. A teraz piłką Müller. Szansa Müller! Blokuje to bez trudu. Zmiana w reprezentacji Niemiec. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing.
I z piłką Timo Werner. Szansa na kontakt! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Dobrze teraz broni, brawo! A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Niemcy od wrzutu z autu. I z piłką Timo Werner. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Przy piłce Mount. Ależ niewiele zabrakło, by ten atak zakończył się powodzeniem.
Ładnie wyprowadzona, szybka akcja, zabrakło trochę precyzji albo szczęścia.
Joshua Kimmich. Ilkay Gündogan. Havertz. Havertz ma teraz piłkę. Broni. Dobrze. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Czy teraz zaczną odrabiać straty? I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Nie ma wrzutki w pole karne. Schodzi teraz do środka. I strzela! Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
I będziemy mieli jeszcze jeden korner. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Piłka trafia w poprzeczkę, zabrakło może centymetra. Na razie mogą odetchnąć. Ben Chilwell. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
To jest ta Anglia, której boi się cały świat, gdy wszyscy jej zawodnicy pokazują swój szeroki repertuar umiejętności. Wielki pokaz gry w piłkę, czapki z głów.
Phillips. A teraz zagranie do Kane'a. Harry Kane, ale zabrakło mu precyzji, traci piłkę. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Czy da kibicom nadzieję? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Głęboka ta centra z narożnika. Pickford nie miał trudnego zadania. Bramkarz w opałach. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
Mason Mount. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Stuprocentowa okazja. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Co za popis umiejętności teraz. Müller! I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła natychmiast. Przy piłce Mount. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie. Mount ma piłkę. I gol! Gol dla Anglii! Ta bramka oznacza dla nich bezpieczną dwubramkową przewagę. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.